Witajcie! Dzisiaj powiem, co trzeba zrobić, aby mieć tak pięknie kwitnące ciemierniki. Przedwiośnie to najlepszy czas, aby wykonać kilka bardzo ważnych zabiegów pielęgnacyjnych, dzięki którym nasze ciemierniki będą zdrowe, będą miały duże kwiaty i będą się pięknie rozrastały. Pokażę konkretne zabiegi, które wykonuję teraz na przedwiośniu. Powiem też, co zrobić w sytuacji, gdy zapowiadane są opady mokrego śniegu, który jest dosyć niebezpieczny dla kwiatów naszych ciemierników. Zobaczycie, jak wygląda mój najwcześniej kwitnący ciemiernik, który został lekko uszkodzony po styczniowych opadach śniegu. Opowiem, jak zamierzam go chronić teraz na przedwiośniu. Zapraszam. Pierwszy bardzo ważny zabieg trzeba wykonać jak najszybciej. To wycinanie starych liści. Pokażę to na moim ciemierniku orientalnym, który rozkwita stosunkowo późno w porównaniu z innymi moimi ciemiernikami ogrodowymi. Ciemierniki orientalne bardzo szybko się rozrastają i świetnie się rozsiewają. Ten ciemiernik ma całkiem zdrowe liście i wydawałoby się, że można je zachować. Jednak są to liście z ubiegłego sezonu i prędzej czy później będą miały oznaki chorób grzybowych. Dlatego, żeby mieć zdrowe ciemierniki, to należy powycinać wszystkie stare liście. To jest podstawowa zasada w uprawie ciemierników. Kiedy mamy tak dobrze rozrośnięty ciemiernik, już kilkuletni, możemy najpierw wycinać same liście, a później docinać ogonki liściowe, ale trzeba zrobić to bardzo ostrożnie, żeby nie uszkodzić kwiatów, czyli ciąć w pewnej odległości od nasady. Liście trzeba usunąć i raczej nie kompostować, ponieważ mogą mieć jeszcze patogeny. Poza tym liście ciemierników są twarde i nie za bardzo chcą się rozkładać, dlatego ja osobiście ich nigdy nie wyrzucam do kompostownika. Trzeba też uważać, żeby nie powycinać z rozpędu młodych liści. Trzeba się przyjrzeć, czy ciemiernik ma już młode przyrosty, tak jak tutaj. Oczywiście, że nic się nie stanie, jak przez przypadek też je wytniemy. Przecież ciemiernik w trakcie kwitnienia lub po kwitnieniu wypuści jeszcze sporo nowych przyrostów. Po wykonaniu tego bardzo ważnego wiosennego zabiegu, który robimy najczęściej w marcu lub na początku kwietnia, możemy zobaczyć, że kwiaty ciemierników są bardziej widoczne po kilku dniach. Łodyżki są wyższe, a kwiaty większe i ciemiernik prezentuje się bardziej okazale. Tutaj mamy ciemiernik ogrodowy Rosado, który rośnie u mnie drugi sezon. I co ciekawe, razem z kwiatami wyrosło mu sporo młodych liści. Drugim niezbędnym zabiegiem o tej porze jest ochrona ciemierników. Zobaczcie, co się stało z ciemiernikiem Maestro, a to z powodu ciężkiego, mokrego śniegu. Ta łodyżka już nie chce się podnieść, mimo że kwiaty się wciąż rozwijają. Trzeba będzie ją podwiązać, żeby utrzymała się w pionie. Dobrze, że łodyga kwiatowa tylko się przełamała, a nie podgniła. Jeszcze da się ją uratować. Problem z ciemiernikami ogrodowymi jest taki, że z powodu zbyt dużej wilgoci mogą zagniwać. Wtedy marnieją, aż po jakimś czasie zanikają. Wiele osób skarży się, że nie udaje im się utrzymać dłużej ciemierników. Myślę, że powodem jest za duża wilgotność w podłożu. One są bardzo wrażliwe na nadmiar wody i ta wrażliwość widoczna jest dokładnie przez cały sezon. Ciemiernik Maestro jest w mojej kolekcji najwcześniejszym ciemiernikiem. Pąki kwiatowe wypuścił już w grudniu.
A to jest mój najciemniejszy ciemiernik Merlot o przepięknych, ciemnych bordowych kwiatach i ciemnych łodyżkach liściowych. Praktycznie dokładnie w kolorze kwiatów. Ciemierniki teraz pięknie rozkwitły, ale gdyby przyszły opady śniegu, to będę chronić te kwiaty. Najprościej będzie nałożyć na nie odpowiedniej wielkości doniczkę założoną do góry dnem. A sztywna doniczka ochroni kwiaty przed połamaniem. Oczywiście utrzymujemy tę ochronę tylko na czas opadów śniegu. Ciemiernik Roses Red należy do tej samej grupy co ciemiernik Merlot, ale jest dużo jaśniejszy. To również wczesny ciemiernik, tak jak Maestro, ale w tym roku zakwitł jako drugi i malutkim pączkom kwiatowym śnieg nie zaszkodził. Ciemierniki są również odporne na mróz. W końcu to kwiaty zimy i jeżeli nie leży na nich mokry śnieg, to mróz ich kwiatom nie szkodzi. Nawet po mocniejszych nocnych przymrozkach kładą się, ale szybko się podnoszą w ciepłych promieniach słońca. Ciemierniki tak w ogóle uwielbiają ciepłe promienie. Wtedy ich kwiaty pięknie się otwierają. Tak jak pięknie otworzyły się kwiaty ciemiernika Champion, to szybko przyrastający i bujnie kwitnący ciemiernik. To, co widać, to jego pierwsze kwiaty w tym roku. Ma jeszcze masę pączków i widać, że będzie jeszcze sporo łodyg z kwiatami. Co ciekawe, ten ciemiernik ma bardzo odporne kwiaty, odporne zarówno na wilgoć, jak i na mróz i na przymrozki, tak jakby nie odczuwał tego zimna. I to, co zauważyłam, to jest to, że ciemierniki o jasnych kwiatach w różnych odcieniach kremu, żółci, oliwki są zdecydowanie mocniejsze, szybciej się krzewią, szeroko się rozrastają, więc trzeba im więcej miejsca. Natomiast wszystkie ciemne ciemierniki są skromniejsze w ilości kwiatów, łodyżki mają wyższe, bardziej wiotkie i są bardziej podatne na wyłamanie. A tutaj bardzo ciekawy ciemiernik Dark Picote, dwukolorowy. Już widać, że nie jest ciemiernikiem mocno rosnącym. Ma raczej skromne rozmiary, nie jest też wysoki. Ale kwiaty pięknie kontrastują z zielenią młodych liści. A teraz przechodzimy do kolejnego wiosennego zabiegu, dzięki któremu ciemierniki będą szybko rosnąć i obficie kwitnąć. Nawożenie wiosenne. Nawożenie wiosenne ciemierników robimy już na początku marca, bo właśnie teraz ciemierniki potrzebują dużo składników pokarmowych. Nawozimy nawozami do roślin kwitnących, ale co jest bardzo ważne, to przykrycie tych nawozów warstwą ziemi, kompostu czy torfu odkwaszonego. Nawozy zaleca się mieszać z podłożem, wtedy nie tracą swoich właściwości. Dotyczy to nie tylko nawozów mineralnych, ale i organicznych. Ogólnie przyjmuje się, że ciemierniki, zwłaszcza te ogrodowe, są bardzo tolerancyjne, jeżeli chodzi o odczyn gleby. Dobrze rosną w zasadowej, jak i w lekko kwaśnej, natomiast orientalne ciemierniki zdecydowanie lepiej rosną w glebie lekko wapiennej. Lepiej też w takich warunkach zawiązują nasiona i świetnie też się rozsiewają.
Ciemiernik Joker należy do szybko rosnących, choć niewysokich ciemierników. Bardzo obficie kwitnie i ma duże kwiaty. Jest też bardzo odporny nawet na dużą wilgotność podłoża. Przy sadzeniu ciemierników trzeba zwracać uwagę, żeby nie umieszczać ich zbyt głęboko. Sadzić je należy na taką głębokość, na jakiej rosły w doniczce i trzeba zwrócić uwagę, żeby później nie zasypać ciemiernika ściółką, ponieważ ściółka utrzymuje wilgoć, a ciemiernik musi mieć nasadę krzewu odsłoniętą i przewiewną. W moim ogrodzie ciemierniki rosną w kilku miejscach, na kilku rabatach, ale wszystkie stanowiska są słoneczne w zimie, a zacienione w lecie. Jak to uzyskać? Ciemierniki rosną pomiędzy różami, które w lecie dają im cień. Trzeba tylko posadzić je na trochę wyższych stanowiskach, żeby w lecie podczas podlewania róż nie zalać ciemierników, bo one tego bardzo nie lubią i po prostu zginą. Pokażę dwa ciemierniki posadzone ostatniej jesieni, już zaczynają kwitnąć. Ciemiernik Ania i ciemiernik Roses Rose. Oba posadzone na brzegu podwyższonej rabaty, tak aby nadmiar wody łatwo mógł spłynąć i nie zaszkodził ciemiernikom. Myślę, że tym moim krótkim przeglądem zachęciłam Was do posadzenia ciemierników w Waszych ogrodach. Nie ukrywam, że jestem zachwycona tymi zimowymi kwiatami, bo faktycznie niektóre odmiany kwitną już od grudnia przez całą zimę i wiosnę. Są piękne, mają duże kwiaty i o tej porze roku są bardzo atrakcyjne. Mimo dosyć wysokiej ceny sadzonek ciemierniki właśnie teraz w marcu udowadniają, że bez nich ogród jest trochę smutny, mimo że rozkwitają już inne wiosenne rośliny cebulowe. Do zobaczenia wkrótce.